Dzisiaj chciałem pokazać smoluchę bukową. Grzybek nadrzewny nie jest dość częsty, więc go pokazuję. On jak jest młody, to zobaczcie, to jest, no biały jest od spodu, ale po ugniecieniu będzie brązowiał. Nie wiem, czy to będzie widać. Teraz akurat młody. Ciężko to pokazać, ale postaram się jakoś pokazać. No już widać, że ciemnieje w tym miejscu, gdzie go ugniotłem. <clears throat> Tutaj smoluchy jest dużo, tylko to są już starsze owocniki. Zobaczcie. Cały pień porośnięty tą smoluchą. Tu macie taką ładniejszą, też fajnie pokazaną od spodu. O, przejechałem i ściemniał. Zobaczcie. Tak wygląda smolucha bukowa. Pień, jak widzicie, bukowy, więc tu jeszcze jedną pokażę. No i tu jest jej bardzo dużo, dlatego wam mogę ją pokazać, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda. I zobaczcie pod spodem. Już taka zroszona, ale przejedziemy palcem i będzie ciemniała w tym miejscu. Tu macie kolejne młode owocniki z pięknymi kropelkami. Grzybek niejadalny, ale ciekawy do pokazania. Zimą go nie będzie już, to jeszcze go pokażę.